Panie nadbrygadierze, dowódca uroczystości, starszy kapitan Szpytma, melduje strażaków powiatu leżajskiego do uroczystego apelu z okazji Dnia Strażaka. Rozkaz. Z okazji Dnia Strażaka flagę państwową podnieść.
Uczestniczymy dziś w powiatowych obchodach Dnia Strażaka połączonych z przekazaniem nowego samochodu do dekontaminacji i otwarciem budynku garażowo-dekontaminacyjnego. Święto dzisiejsze jest okazją do złożenia podziękowań wszystkim strażakom, którzy nie bacząc na własne bezpieczeństwo, ratują ludzkie życie, zdrowie i mienie. Dziękuję za waszą ofiarną i sumienną służbę. W tym roku obchodzimy trzydziestolecie powstania Państwowej Straży Pożarnej. Formacja nasza uległa ciągłemu rozwojowi i zmianom. Leżańska Komenda jest doskonałym przykładem rozwoju pożarnictwa w Polsce. Realizujemy coraz to nowe zadania i wyzwania. Takim wyzwaniem jest funkcjonowanie specjalistycznej grupy ratownictwa chemiczno-ekologicznego. Zwiększenie stanu osobowego pozwoliło zatrudnić dziesięciu strażaków z wyższym wykształceniem chemicznym, co przyczyniło się do rozwoju grupy. Poszerza jej zakres i możliwości działania.
Wdrażane przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, a także Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej nowe programy rozwojowe i modernizacyjne. Prowadzone zabiegi o zwiększenie w budżecie państwa środków na inwestycje i sukcesywne przekazywanie tych środków do komend wojewódzkich i powiatowych umożliwia ich ciągły rozwój. Komenda Leżajska wzbogaciła się o nowy samochód specjalistyczny Mobilab, mobilne laboratorium o wartości pięciu milionów złotych oraz samochód dekontaminacyjny, który zostanie w dniu dzisiejszym przekazany do użytkowania też o wartości pięciu milionów złotych. Wybudowany został nowy budynek garażowo-dekontaminacyjny, który za chwilę zostanie otwarty i poświęcony. Wartość budynku i placu dwa miliony złotych. W jednostce ratowniczo-gaśniczej w Nowej Sarzynie funkcjonuje sala edukacyjna Ognik dla dzieci, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Jeszcze w tym roku planujemy wzmocnić nasz potencjał o nowe samochody ratowniczo-gaśnicze, ciężki, średni i średni samochód ratownictwa technicznego. Rozwijają się też jednostki ochotniczych straży pożarnych. W ostatnich latach zakupione zostały przy wsparciu z budżetu państwa i samorządów nowe samochody ratowniczo-gaśnicze, które prezentują się na dzisiejszej uroczystości.
Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji postanowieniami o nadaniu odznak na wniosek Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej za wykazanie wyjątkowej ofiarności i odwagi w bezpośrednich działaniach ratowniczych w czasie pożaru, klęski żywiołowej lub innego miejscowego zagrożenia, długoletnią ofiarną służbę lub działalność, która w sposób szczególny przyczyniła się do rozwoju i umacniania ochrony przeciwpożarowej, nadał srebrną i brązową odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej dwudziestu strażakom z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Leżajsku. Srebrną odznaką zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej oznaczony został brygadier Kolano Czesław,
Życzę sukcesu. Ku chwale ojczyzny.
młodszy brygadier Joniec Krzysztof,
Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej.
starszy kapitan Kurek Damian,
Gratuluję serdecznie.
młodszy kapitan Kurylak Krzysztof,
Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam panu odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję serdecznie. Ku chwale ojczyzny.
Serdecznie gratuluję szczerze sukcesu.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej.
aspirant sztabowy Filip Tomasz,
Gratuluję serdecznie. Ku chwale ojczyzny.
aspirant sztabowy Kołcz Jerzy,
Serdecznie gratuluję szczerze sukcesu.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję serdecznie. Życzę dalszych sukcesów w służbie.
Ku chwale ojczyzny. Serdecznie gratuluję szczerze sukcesu.
aspirant sztabowy Niedbała Krzysztof,
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję serdecznie. Wysoki chłop. Ku chwale ojczyzny. Siatkarz pewnie.
Serdecznie gratuluję jeszcze dalszych sukcesów.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej.
starszy ogniomistrz Adamiak Krzysztof,
Gratuluję serdecznie. Ku chwale ojczyzny.
Serdecznie gratuluję.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam
Życzę Krzysztof dalszych sukcesów.
Starszy ogniomistrz Leja Mariusz.
Panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję serdecznie.
Serdecznie gratuluję. Życzę
W imieniu Ministra
Starszy ogniomistrz
dalszych sukcesów.
Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej.
Nicmoń Wiesław.
Gratuluję.
Serdecznie gratuluję. Życzę dalszych sukcesów.
Starszy ogniomistrz Papak Robert.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję.
Starszy ogniomistrz
Serdecznie gratuluję. Życzę
W imieniu Ministra
Smycz Stanisław.
dalszych sukcesów.
Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję serdecznie.
Brązową odznaką zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej odznaczeni zostają
Serdecznie gratuluję. Życzę dalszych sukcesów.
Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu srebrną odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej.
starszy ogniomistrz
Gratuluję.
Bar Ireneusz,
Serdecznie gratuluję. Życzę dalszych sukcesów.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu brązową odznakę zasłużoną dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję Panu serdecznie.
starszy ogniomistrz Niedbała Zenon,
Serdecznie gratuluję. Życzę dalszych sukcesów.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu brązową odznakę zasłużoną dla ochrony przeciwpożarowej.
ogniomistrz Perlak Stanisław,
Gratuluję Panu serdecznie.
Ku chwale Ojczyzny.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i
Serdecznie gratuluję. Życzę dalszych sukcesów.
ogniomistrz Smycz Stanisław,
Administracji wręczam Panu brązową odznakę zasłużoną dla ochrony przeciwpożarowej. Gratuluję wyników i życzę dalszych sukcesów w służbie.
Ku chwale Ojczyzny.
ogniomistrz Siuzdak Krzysztof,
Serdecznie gratuluję.
W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu brązową odznakę zasłużoną dla ochrony przeciwpożarowej.
Życzę dalszych sukcesów.
Gratuluję serdecznie.
Chwale Ojczyzny.
starszy ogniomistrz
Serdecznie gratuluję. Życzę
W imieniu Ministra Spraw
Pinterski
dalszych sukcesów.
Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu brązową odznakę zasłużoną dla ochrony przeciwpożarowej.
Rafał,
Gratuluję.
młodszy ogniomistrz
W imieniu Ministra Spraw
Serdecznie gratuluję.
Aszyk Andrzej.
Wewnętrznych i Administracji wręczam Panu brązową odznakę zasłużoną dla ochrony przeciwpożarowej.
Życzę dalszych sukcesów.
Gratuluję serdecznie.
Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Podkarpackiego nadano złoty i srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa dziewięciu strażakom z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Leżajsku. Na dzisiejszej uroczystości odznaczeni zostają złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa młodszy brygadier Wnęk Marek.
W imieniu Zarządu Wojewódzkiego Ochotniczej Straży Pożarnej dekoruję Pana złotym medalem zasługi dla pożarnictwa. Dziękuję serdecznie. Gratuluję serdecznie.
W imieniu Prezydium Zarządu Wojewódzkiego gratuluję odznaczenia, życzę dalszej owocnej współpracy i dużo satysfakcji.
Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostają starszy kapitan Pietrycha Mateusz,
Zarządu Wojewódzkiego dekoruję Pana srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Życzę wszystkiego najlepszego oraz wszelkiej pomyślności na kolejny rok.
Chwale Ojczyzny.
Panie kapitanie, gratuluję, życzę dalszych tutaj sukcesów i współpracy ze Związkiem S P.
starszy aspirant Ryszkowski Krzysztof,
Ku chwale Ojczyzny.
Zarządu Wojewódzkiego dekoruję Pana medalem za zasługi
Życzę pomyślności na kolejne lata. Wszystkiego najlepszego.
Krzysztof, podziękowanie za tą pracę w szeregach Państwowej Straży Ochotniczej.
Ogniomistrz Derylak Dariusz.
To jest dla wszystkich.
Gratuluję odznaczenia.
No to panie Dariuszu.
Życzę dalszych.
Melduję. Mikrofon dziękuję pana medalem w imieniu Zarządu Wojewódzkiego. Dziękuję serdecznie.
Dariusz, gratuluję odznaczenia.
Ogniomistrz Kozy-, Kozyra Przemysław.
Cieszę się bardzo i życzę dalszych sukcesów.
Myślałem, że do pana tatę. W imieniu Zarządu Wojewódzkiego dekoruję pana medalem za zasługi dla pożarnictwa. Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego na kolejne lata.
Młodszy ogniomistrz Żurak Przemysław.
Przemysław, gratuluję i dziękuję za tą strażacką też w szeregach ochotniczej służby i życzę dalszych sukcesów.
Rozkazem personalnym z dniem czwartego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku awansował w korpusie oficerskim trzech strażaków z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Leżajsku. Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej rozkazem personalnym z dniem czwartego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku awansował w korpusie aspiranckim dwóch strażaków z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Leżajsku. Podkarpacki Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej rozkazami personalnymi z dniem czwartego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku awansował w korpusie podoficerskim dwudziestu siedmiu strażaków z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Leżajsku, w tym siedmiu na stopień sekcyjnego. Komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Leżajsku rozkazem personalnym z dniem czwartego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku awansował jednego strażaka na stopień starszego strażaka.
Panu stopień starszego kapitana gratuluję serdecznie.
Awans na stopień starszego kapitana kapitan Lisowiec Paweł, kapitan Pietrycha Mateusz.
Życzę dalszych awansów. W imieniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji nadaję panu stopień starszego kapitana.
Gratuluję.
Gratuluję serdecznie. Życzę dalszych awansów w służbie.
Awans na stopień starszego aspiranta otrzymuje aspirant Ryczkowski Krzysztof.
W imieniu Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej nadaję panu stopień aspiranta. Gratuluję serdecznie. Życzę dalszych awansów w służbie.
Awans na stopień aspiranta otrzymuje młodszy aspirant Zieleniec Kamil.
W imieniu Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej nadaję panu stopień starszego aspiranta. Gratuluję serdecznie.
Gratuluję, panie kapitanie.
Życzę dalszych awansów.
Awans na stopień starszego ogniomistrza otrzymują ogniomistrze Adamiak Piotr,
Gratuluję, panie kapitanie.
A ja będę towarzyszył. W imieniu czwartego maja nadaję panu stopień starszego mistrza.
Gratuluję, panie aspirancie.
Serdecznie gratuluję. Gratuluję serdecznie.
ogniomistrz Niedbała Zenon,
czwartego maja nadaję panu stopień starszego mistrza. Serdecznie gratuluję.
Panowie, historyczna chwila, rzadko dwóch generałów wręcza
ogniomistrz Winterski Rafał.
Gratuluję. W dniu czwartego maja nadaję panu stopień starszego mistrza.
awans. Gratuluję, panie aspirancie.
Serdecznie gratuluję.
Awans na stopień ogniomistrza otrzymują młodsi ogniomistrze.
Gratuluję, panie ogniomistrzu.
Ogniomistrz Błotny Andrzej,
Gratuluję. Nadaję panu stopień ogniomistrza. Serdecznie gratuluję.
Gratuluję, panie ogniomistrzu.
ogniomistrz Derylak Dariusz,
W dniu czwartego maja nadaję panu stopień ogniomistrza. Serdecznie gratuluję.
Gratuluję panie burmistrzu.
Ogniomistrz Kozyra Przemysław.
Maja nadaje panu stopień ogniomistrza. Serdecznie gratuluję.
Gratuluję panie burmistrzu.
Ogniomistrz Perlak Stanisław.
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień ogniomistrza. Serdecznie gratuluję.
Gratuluję panie
Ogniomistrz Siuzdak Krzysztof.
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień ogniomistrza.
Gratuluję panie burmistrzu.
Serdecznie.
Ogniomistrz Smycz Tomasz.
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień ogniomistrza.
Gratuluję panie burmistrzu.
Serdecznie gratuluję. Dniu czwartego maja nadaje panu stopień ogniomistrza.
Ogniomistrz Czaka Ireneusz.
Serdecznie gratuluję.
Gratuluję panie burmistrzu.
Ku chwale. Czwartego maja nadaje panu stopień ogniomistrza.
Ogniomistrz Żuraw Marcin.
Serdecznie gratuluję.
Gratuluję panie burmistrzu.
Awans na stopień młodszego ogniomistrza otrzymują starsi sekcyjni.
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień młodszego ogniomistrza.
Gratuluję panie burmistrzu.
Serdecznie gratuluję.
Starszy sekcyjny Bajmarek.
Gratuluję serdecznie.
Starszy sekcyjny Grabarz Maciej.
Gratuluję panie burmistrzu.
Nadaje panu stopień młodszego ogniomistrza. Serdecznie gratuluję.
Starszy sekcyjny Rafałow Piotr.
czwartego maja nadaje panu stopień młodszego ogniomistrza.
Gratuluję panie burmistrzu.
Serdecznie gratuluję.
Starszy sekcyjny Sobota Grzegorz.
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień młodszego ogniomistrza. Serdecznie.
Gratuluję panie burmistrzu.
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień
Starszy sekcyjny Żuczek Damian.
Gratuluję panie burmistrzu.
młodszego ogniomistrza. Serdecznie gratuluję.
Awans na stopień starszego sekcyjnego otrzymuje
czwartego maja nadaje panu stopień
Gratuluję panie burmistrzu.
starszy sekcyjny Sobota Andrzej.
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień
Awans na stopień sekcyjnego otrzymują strażacy
Gratuluję panie burmistrzu.
Czuchra Łukasz,
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień sekcyjnego.
Gielarowiec Paweł,
Serdecznie
Gratuluję panie sekcyjny.
Gądek Łukasz,
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień sekcyjnego. Serdecznie.
Gratuluję panie sekcyjny.
Mularczyk Michał,
Gratuluję. Dniu czwartego maja nadaje panu stopień sekcyjnego.
Gratuluję.
Serdecznie. Dniu czwartego maja nadaje panu stopień
Pałys Mateusz,
Gratuluję panie sekcyjny.
sekcyjnego. Serdecznie gratuluję.
Smerecki Łukasz,
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień sekcyjnego. Serdecznie gratuluję.
Smycz Kamil.
Dniu czwartego maja nadaje panu stopień sekcyjnego. Serdecznie gratuluję.
Awans na stopień starszego strażaka otrzymuje strażak
To już chyba komendant.
Paweł Tomasz.
Gratuluję serdecznie. Panie komendancie, pan. A my tutaj będziemy <laughs> asystować.
Dniem czwartego maja nadaję panu starszego.
Za szczególne zaangażowanie w działaniach ratowniczo-gaśniczych i wzorową postawę w służbie w imieniu Komendanta Głównego mam zaszczyt wręczyć dyplom. Serdecznie panu gratuluję i życzę dalszej takiej służby.
Ku chwale ojczyzny.
Dziękuję. Gratuluję. Również z okazji trzydziestolecia, za te trzydzieści lat w służbie.
Gratuluję. Ku chwale ojczyzny.
Bardzo serdecznie gratuluję, dziękuję i gratuluję jednocześnie osiągniętych wyników.
Chwała ojczyzny, dziękuję.
Tak? Jeszcze gratuluję serdecznie. Gratuluję. Dziękuję za trzydzieści lat. Wspaniały wynik. Cóż, dalszej służby, bo potrzebujemy takich ludzi. Ku chwale ojczyzny. Jeszcze raz bardzo dziękuję za trzydzieści lat służby i gratuluję osiągniętych wyników. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Przyczynia się do
Chwale ojczyzny, panie komendancie, zapewniam, że będziemy to robić tak jak do tej pory.
tym bardziej, że jedna z sześciu.
Zgromadziliśmy się dzisiaj, aby prosić Pana Boga o opiekę i błogosławieństwo, byśmy dobrze, rozsądnie i bezpiecznie mogli się posługiwać tym samochodem na różnych drogach dla dobra naszego i naszych bliźnich.
Chciałoby się dzisiaj mówić bardzo dużo, ale pogoda temu na to nie pozwala. Dlatego proszę pozwolić, że na początku na ręce komendanta powiatowego w Leżajsku pogratuluję tych wspaniałych inwestycji. Inwestycji, których mogą zazdrościć inne jednostki, ale aby te inwestycje, te zakupy były tylko na czas pokoju, na ten czas, kiedy nie musicie go, ich wykorzystywać. Chciałem podziękować tym wszystkim, którzy wspierają Państwową i Ochotniczą Straż Pożarną, przede wszystkim polski parlament na czele z panią marszałek Elżbietą Witek, która jest zwolenniczką i wielką, może powiem górnolotnie, wielbicielką zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej. Podziękować Jurkowi za pracę i współpracę przy kolejnych ustawach i chciałem Państwu tutaj zadeklarować w imieniu posłów przede wszystkim Zjednoczonej Prawicy, że w dalszym ciągu będziemy robić to, co robimy przez ostatnie lata. Na ręce pana nadbrygadiera Adama Koniecznego składam podziękowanie, że pan, pan, panie generale, przyjechał na Podkarpacie. Rozmawialiśmy przez kilka tygodni i tutaj takim inspiracją do tego, aby pan generał odwiedził teraz Leżajsk, a po południu Kolbuszową, był tutaj Jurek Paul, wasz poseł. Kręcił mi w brzuchu, kręcił, ja przepraszam za wyrażenie, Jurek, dotrzymaliśmy słowa, jesteśmy w Leżajsku, z tego bardzo się cieszymy.
Spotykamy się dzisiaj na wyjątkowej uroczystości. To wyjątkowej z kilku względów. Po pierwsze, ja nie pamiętam, żeby na naszej uroczystości na Dniu Strażaka był komendant główny czy zastępca komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej. Jeżeli był, to pewnie już to było bardzo, bardzo dawno temu. Dzisiaj gościmy. Jest z nami przewodniczący Parlamentarnego Zespołu Strażaków, pan poseł Zbigniew Chmielowiec. Na pewno jest po raz pierwszy. Gościmy komendanta wojewódzkiego. Pan komendant czasami do nas przyjeżdża, ale wiadomo, na swoich barkach ma całe województwo i wszystkich strażaków, więc nie może być za każdym razem, ale dzisiaj jest i za to bardzo serdecznie dziękujemy. Jest bardzo dużo samorządowców. Wszyscy chcą dziękować. Wszyscy chcą dziękować, wszyscy wam się, drodzy strażacy i drogie druhny i druhowie, chcą wam się pokłonić. Wyjątkowość dzisiejszej uroczystości również, proszę państwa, z tego powodu, że nie odbywa się ona w Leżajsku, tak jak do tej pory, tam jest komenda powiatowa, dzisiaj mamy w Nowej Sarzynie. Będziemy, za, znaczy przed chwilą był oddany do, do użytkowania budynek, nowy samochód, rzeczy, które kosztują miliony złotych. Kilkanaście milionów złotych zostało zainwestowane w jednostkę w Nową Sarzynę i w Leżajsk. Ja mówię od, ogólnie, to jest jedna, można powiedzieć, że jest to jedna jednostka, która specjalizuje się w zabezpieczeniu, w ratownictwie chemicznym. Wy jesteście najlepszą jednostką, i to mogę powiedzieć szczerze, najlepszą jednostką chemiczną w Polsce. Takie dofinansowanie, taki samochód to nie jest przypadek. To nie jest przypadek, to nie, nie idzie to tam, gdzie I może się przydać, nie, nie, nie przydaje się. Tu się zawsze przydaje, bo wy jesteście w tym, w tym wyspecjalizowani i robicie to od wielu, wielu lat. Należy, wydaje mi się, że należy przypomnieć, że już w dwa tysiące dwunastym roku jednostka z Leżajska, z Nowej Sarzyny, zabezpieczała Stadion Narodowy podczas Euro dwa tysiące dwanaście. To nie był przypadek. Tam pojechali najlepsi strażacy w Polsce, bo na stadionie było kilkadziesiąt tysięcy osób, przed telewizorami kilkadziesiąt milionów i gdyby nie daj Boże coś się stało, musieli być tam specjaliści. I wy takimi jesteście. I za to wam bardzo serdecznie dziękuję.
Samorządowcy. Jest mi niezmiernie miło dzisiaj być na bardzo gościnnej ziemi podkarpackiej. Długo się nie zastanawiałem, żeby tutaj przyjechać, ale jesteśmy w takim ciągu uroczystości majowych i ja się z tego powodu bardzo cieszę, bo ostatnie dwa lata to faktycznie dość skromne obchody i dzisiaj możemy w sposób godny celebrować nasze największe święto, Dzień Strażaka. I Dzień Strażaka jest takim wydarzeniem, które jest bardzo ważne dla lokalnej społeczności na wszystkich poziomach ochrony przeciwpożarowej, na wszystkich poziomach administracji, w naszych małych, lokalnych społecznościach. Tym bardziej, kiedy oddajemy do użytku takie wspaniałe inwestycje i sprzęt ratowniczy. To jest jeszcze dodatkowy, dodatkowa radość z tego, że możemy obchodzić jubileusz trzydziestolecia powołania do życia Państwowej Straży Pożarnej i te trzy dekady minionych lat dają podstawy do refleksji, podsumowań, ale również do szacunku, uznania szacunku dla wszystkich tych, którzy wnieśli swoim dorobkiem to, co dzisiaj możemy świętować. I ten dorobek to jest takim solidnym fundamentem do nowych rozwiązań, nowych wyzwań, jakie przed nami stoją. A jak są nowe, to chociażby świadczą ostatnie dwa lata. Życie pisze nam takie scenariusze, których wcześniej nigdy nie zaplanowaliśmy. sześćset tysięcy interwencji rocznie, jakie odnotowujemy, to jest sto tysięcy interwencji więcej niż jeszcze kilka lat temu. Jak dodamy fakt, że dwadzieścia procent to tylko pożary i dzisiaj jesteśmy w jednostce z, z, z grupą ratownictwa specjalistycznego, chemiczno-ekologicznego, to widać właśnie tą specjalizację. Gratuluję osiągnięcia. Ja jeszcze tylko na początku jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć. Potwierdzam. Wzorowa uroczystość, wzór dla Polski, yy, wzorowa organizacja zagospodarowania, przygotowania, nawet przemówienia, panie komendancie, które było bardzo precyzyjne, merytoryczne i podniosłe. Jestem pod wrażeniem i tutaj muszę wszystkim bardzo serdecznie pogratulować.
Drodzy strażacy, ostatnie trzy lata pokazały, jak zmienna i nieprzewidywalna jest wasza służba. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku stanęliście przed nowym wyzwaniem, stając się jedną ze służb, ze służb zaangażowanych w działania związane z zapobieganiem COVID dziewiętnaście.
Teraz wasza obecność po raz kolejny nabiera szczególnego znaczenia w związku z trwającą na naszej wschodniej granicy wojną. To właśnie wy, strażacy, włączyliście się bardzo aktywnie w pomoc udzielaną uciekającym z terenów walk uchodźcom i za tą pomoc pragnę wam serdecznie podziękować.
Baczność!
W defiladzie uczestniczy dowódca dzisiejszej uroczystości, starszy kapitan Piotr Szpytma, Kompania Honorowa Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Leżajsku na czele z dowódcą starszym kapitanem Pawłem Lisowcem oraz pocztem sztandarowym J R G w Leżajsku w składzie.
Na prawo! Patrz!
Dowódca pocztu starszy kapitan Adam Matuszak, sztandarowy aspirant Bartłomiej Madej, asysta młodszy ogniomistrz Dariusz Nicpo. Kompania Pożarnicza Jednostki Strzeleckiej dwa tysiące trzydzieści pięć działającej przy Zespole Szkół Licealnych imieniem Bolesława Chrobrego w Leżajsku na czele z dowódcą kompanii drużynowym Związku Strzeleckiego Adrianem Kucą oraz historycznym sztandarem Związku Strzeleckiego Oddział Leżajsk z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, niesionym przez poczet w składzie. Dowódca pocztu drużynowy Marcin Madej, sztandarowy drużynowy Bartłomiej Szostak, asysta sekcyjny Kacper Krawiec. A oprawę muzyczną dzisiejszej uroczystości zapewniła Orkiestra Dęta Ochotniczej Straży Pożarnej w Grodzisku Dolnym pod batutą kapelmistrza Jakuba Magonia. Prezesem orkiestry jest Krzysztof Dyjak. Orkiestra w tym roku świętowała studziesięciolecie powstania. Orkiestra uświetnia liczne uroczystości strażackie, patriotyczne i okolicznościowe. Corocznie bierze udział w podkarpackim przeglądzie Straży Wielkanocnej. W pełnym składzie liczy pięćdziesięciu członków.